I wrzuć to około tego extractiona po prostu połóż.
No dobra. Weź tam tego.
Będziemy mieli już na to. Tego gema.
Mhm. No a z tym gemem to w sumie można jechać z wózkiem i z trupami ten. O tutaj... Ła! Kurwa, co żeś zrobił?
Kurwa. Żeś stanął na schodach.
A ty musiałeś mi zajebać, kurwa, jak niosę to. No i chuj, trzy koła, kurwa, w dupę.
Nie, Łuki, nie rób te... Nie!
Nie, Łuki! Nie rób tego.
No.
Jebać cię. Dawaj ją do buzy. Szybciej, kurwa.
O kurwa.
Pójdź to złama się.
No nie! Ja nie...
Panato, panato, czekaj, kręcimy nim.
Nie, nie chcę. Nie, ja nie chcę. Nie, nie, nie zgadzam się, nie.
Weźcie, bo się zżyga.
Nie.
<laughs>